A teraz zjeżdżamy. Pilot jest zesrany i wisi na pasie. A kierowca się uśmiecha. I się śmieje. O, a klub Volvo pojechał na pokazy w Płocku. Proszę. Tu jest naprawdę stromo, jak ktoś nie wierzy, to
Tam jest fajnie, tam jest stromo. Stamtąd zjeżdżaliśmy kiedyś. Jeszcze Vitarą Andrzejową.
ostro. Dla mnie tu jest stromo, a tu kładem ktoś chyba jeździł, bo jest dość wąsko.
No i ślady takie opony jak były.
Na dole.
No, to będzie.
Na chwilę wyłączę.